W ogóle się nie pali.
Dobra, zaraz go żywcem podtopimy.
Ten Czesiu.
Czekajcie, jest jeszcze jedna szansa, uwaga.
No zostaje jeszcze utopić, nie? <laughs>
Dobra, topimy go. Proszę państwa.
Nie no, spróbujmy jeszcze raz.
Nie. Pan...
Został już trochę poprzypalany, to...
Proszę państwa, topimy go.
Okej.
Gosia, Kamilka niestety nie ma tak.
Ja zainauguruję.
Zainstaluj go.
Kamila, tylko musisz śledzić jego ruch.
Zainstaluj go.
Tam. Kamilka leci.
Nie, ale nie wsadzaj go tak.
A jak?
Trzeba najpierw go trochę potorturować. Moczaj się, moczaj się, moczaj się. <laughs> Zaraz tam wpadł.
Tam masz strumyczek, Krzysiu.
O, strumyczek. Dawaj tutaj, mordo!
Wodospad.
Masz, tu masz! Masz, gnoju! Zobacz! Jeszcze, jeszcze! Zimo, odejdź! Odejdź, zimo! Dobra, Gosia, teraz twoja kolej.
A ja teraz rzucam.
Ale teraz go tak, wiesz, ostro. Uwaga.
Ale jak mocno mam go rzucać.
Cały się uwaliłem, ale to nie szkodzi.
Ale kwiecień będzie cudowny, prawda? Jak go wyrzucę.
Pozdrówmy wszystkich widzów.
I życzymy miłego kwietnia!
A, poleciał, brawo! Ale się coś nie chce topić, to już mniej brawo, bo dostaniemy mandat.